Witam. Zachęcam do obejrzenia kolejnego nagrania z zakresu postępowania administracyjnego. Tym razem dział 10 Kodeksu Postępowania Administracyjnego, czyli przepisy końcowe, artykuły 268a do 269. Zapraszam serdecznie.
Dział 10 Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Artykuł 268a. Organ administracji publicznej może upoważniać na piśmie utrwalonym w postaci papierowej lub elektronicznej pracowników obsługujących ten organ do załatwiania spraw w jego imieniu w ustalonym zakresie, a w szczególności do wydawania decyzji administracyjnych, postanowień, zaświadczeń, a także do poświadczenia za zgodność odpisów dokumentów przedstawionych przez stronę na potrzeby prowadzonych postępowań z oryginałem. Artykuł 269 Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Decyzje określone w innych przepisach prawnych jako prawomocne uważa się za ostateczne, chyba że z przepisów tych wynika, iż dotyczą one takiej decyzji, która została utrzymana w mocy w postępowaniu sądowym, bądź też nie została zaskarżona w tym postępowaniu z powodu upływu terminu do wniesienia skargi.
Dziękuję za obejrzenie niniejszego nagrania. Pozdrawiam serdecznie. Łukasz Rosiak.